Cześć, z tej strony redaktor Kebab i mam dla Was dzisiaj coś wyjątkowego. Jak pewnie większość z Was już wie, szczyty popularności obecnie bije gra Apex Legends. Komputer, który widzicie za mną, można zmontować już za jakieś 1000 zł. Ale żeby znaleźć te produkty, które ja wymienię w swoim zestawieniu, w takich cenach, które znalazłem, Wy również będziecie musieli poświęcić trochę czasu. Ale spokojnie, jest pewien finansowy bufor bezpieczeństwa. Przy okazji warto wspomnieć, że ci, którzy obserwują mojego Instagrama i grupę na Facebooku, już wiedzą, że to wideo pojawiłoby się prawdopodobnie tydzień bądź dwa wcześniej, gdyby nie fakt, że obudowę dostałem za darmo od chińskiego sklepu Banggood. Nie wpłynęło to szczególnie na moją opinię i mówiąc szczerze, uważam, że obudowa jest dość marna, ale postaram się dość uczciwie powiedzieć o jej wadach i zaletach, tak żebyście sami mogli sobie wyrobić jakąś opinię na jej temat. Zacznijmy zatem od obudowy i zalet. Jak prawdopodobnie widzicie, obudowa świeci i świeci naprawdę ładnie. I wentylatory, które są tam zamontowane, są zaskakująco ciche. Do tego mamy mnóstwo najróżniejszych możliwości ustawienia sobie kolorów w tych wentylatorach, animacji itd., itd. Oprócz tego, to co jest w tej obudowie fajne, jest fakt, że ma zaskakująco dużo miejsca na cable management, ponieważ nawet takiemu laikowi w tej kwestii jak ja udało się całkiem zgrabnie te kable pochować z tyłu. Uwierzcie mi, to jest już nieźle jak na mnie. <laughs> Normalnie jest dużo gorzej. Oprócz tego żywiłem pewne obawy o to, jak będzie z rotacją powietrza w środku i faktycznie przedni panel ma bardzo wąską szparę, przez którą wpada niewiele powietrza, tam, ale mimo to dzięki dodatkowemu meszowi oczywiście tutaj z tyłu standardowo oraz, nie wiem, to nie jest do końca mesh, ale takiemu kratkowaniu u góry, nadal jest ten dopływ powietrza wystarczający, żeby wszystkie te podzespoły, które się tam znajdują, działały w miarę sprawnie. Ale Jeżeli chodzi o plusy, to to by było na tyle. Minusy. Minusy są takie, że najprawdopodobniej to jest dość podstawowa jednostka biurowa, na szybko przerobiona na komputer gamingowy. Nadal widać tutaj na przykład na boku zaczepy, które prawdopodobnie służyły do metalowej ścianki, do metalowego panelu tutaj na bok, który został zastąpiony takim oto przeźroczystym panelem z pleksji. To nie jest szkło. Szkło mamy na froncie, faktycznie niezłej jakości, zaskakujące. Ale tutaj na boku mamy już pleksę, która prawdopodobnie będzie się dość łatwo rysować, dlatego jeżeli myślicie o położeniu tego komputera gdzieś na ziemi, albo boicie się, że możecie go zadrapać, to nie brałbym tej obudowy. Podobnie również bardzo cienka blacha. Ta obudowa przyjechała do mnie z dwoma wgnieceniami niestety. Jedno było tutaj z tyłu, drugie na bocznym panelu. Plusem i minusem tej cienkiej blachy jest to, że raz, że się wgniotła najprawdopodobniej w transporcie. Plusem jest to, że było ją bardzo łatwo odgiąć. I kolejny minus, który mnie osobiście dość mocno drażni, ale to może być wyłącznie moja subiektywna opinia, to kolejnym mankamentem tego, że jest to jednostka biurowa przerobiona na gamingową, jest to, że zasilacz montujemy u góry. Bardzo tego nie lubię. Obudowa kosztuje jakieś 190 zł, jeżeli zamawiamy ją z magazynu europejskiego. Sporo taniej, jeżeli zamawiamy ją z Chin, ale wtedy idzie dłużej. Czy warto? Szczerze mówiąc, za 190 zł myślę, że można znaleźć dużo lepsze konstrukcje u nas na polskim rynku, nawet od polskich firm. Przy cenie chińskiej, jeżeli nie będziemy płacić za transport i możemy chwilę poczekać, ok, to może być jakoś opłacalne. Jeżeli jesteście zainteresowani, to w opisie znajdziecie link do tego konkretnego produktu. A teraz przejdźmy do specyfikacji. Jako procesor wybrałem już dość leciwego poprzednika Ryzenów, czyli AMD FX, konkretnie AMD FX 6300. Jest to trzydzeniowy, sześciowątkowy procesor, który do tej pory dostarcza dostatecznie dużo mocy, żeby pograć praktycznie w każdą grę. Procesor kupiłem razem w zestawie z płytą główną oraz ramem. Płyta główna jest to, żeby Wam nie skłamać, Gigabyte GAM68 MTS2.
Tak. RAM, który był w tym zestawie, to 8 GB w dwóch kościach DDR3, niestety taktowane 1333 MHz. Są to dwie kości od Corsaira z radiatorami. Zupełnie, zupełnie ok, zdają egzamin. Mam dość porządne chłodzenie od Cooler Mastera, które również było w zestawie. Ten procesor nie grzeje się jakoś strasznie, więc nie wymaga jakoś bardzo mocnego chłodzenia. Prawdopodobnie stokowe wystarczyłoby w sam raz. Przy czym pamiętajcie, że ja tego procesora po prostu nie kręcę. Gdybym go kręcił, prawdopodobnie mógłbym zrobić w pełni użytek z tego obecnego tutaj. Jeżeli wy zamierzacie kręcić swój procesor, no to też zaopatrzcie się w jakieś lepsze chłodzenie. Ok, pora teraz na główne danie. Jaka jest tam karta graficzna? Uwaga, jest to GTX 770 w wersji 2-gigowej. Udało mi się go dość niedrogo kupić, za 50 funtów, czyli za 250 zł. W Polsce widziałem go chyba... Generalnie chodzi gdzieś tak w okolicy 300 zł obecnie, najtaniej chyba jak znalazłem było 290. To, co limituje tą kartę najbardziej, to jest ilość pamięci VRAM. Nadal w większości wypadków 2 giga VRAM wystarcza do tego, żeby pograć sobie w większość gier obecnych na rynku. Najbardziej dotkliwie chyba niska ilość VRAMu dotknęła mnie w Wolfensteinie najnowszym. Ale do testów zaraz przejdziemy. Do tego cechuje się zauważalnie lepszą wydajnością niż powiedzmy GTX 1050 Ti, który jest w tym momencie droższy niż GTX 770. Oczywiście żre mniej prądu, ma więcej pamięci VRAM, ale na dobrą sprawę, jeżeli ktoś chce zmontować tani komputer, GTX 770 nadal ma w sobie sporo mocy. Do tego zasilacz Chieftec A80, który cechuje się całkiem dobrą wydajnością, ma 500 W. Oczywiście na potrzeby tego wideo szukałem zasilaczy, które cechują się dość podobnymi możliwościami, dlatego będą to jednostki 500 W, najlepiej z certyfikatem 80+, 80+ Bronze, Gold. I takie zasilacze używane można znaleźć już za około 70 zł. Ok, i na koniec dyski. Przede wszystkim udało mi się dość niedrogo kupić dysk SSD 120 GB, to jest Crucial. Wszystkie gry, które są testowane na tym filmie, w momencie testowania znajdowały się właśnie na tym dysku. Oprócz tego dorzuciłem 500-gigowy dysk od Hitachi, który posiada 7200 obrotów na minutę. I tak mniej więcej prezentuje się ten build. Jak możecie zauważyć, nadal zostało nam trochę pieniędzy na szaleństwa. Jest to taki bufor bezpieczeństwa, który możecie albo wydać na wyżej taktowany RAM, albo na GTX 770 z 4 gigami RAMu, albo na jakąś zupełnie inną obudowę.
Tak czy siak, jesteście w stanie spokojnie złożyć komputer w 1000 zł, na którym granie w Apex Legends będzie prawdziwą przyjemnością. Nie wierzycie? Zobaczcie sami, a przy okazji kilka innych gier.
To tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli Wam się nie podobało, zostawcie łapkę w dół. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, napiszcie komentarz. A ja Was teraz żegnam. Trzymajcie się. Cześć!